Witam, witam bardzo serdecznie. Zdobyłem się na czyn heroiczny i pobiegałem bountiesy. Zebrałem parę skrzyneczek, tyle mniej więcej, jedną zakładkę. I dzisiaj zrobimy sobie 3 w jednym, opening, losowanie i przekuwanie. Witam serdecznie. Przy okazji zbliżają się święta. Na pewno jeszcze będę nagrywał oddzielne nagranie, ale wszystkiego dobrego z okazji świąt, dużo prezentów, zdrówka, szczęścia, pomyślności. I co? Zobaczymy, jak to będzie u mnie wyglądało. Ostatnio, chyba ostatnie 2 czy 3 streamy lecą mi primale. Prawda, jeden z nich tylko był grywalny, ale lecą, ale lecą, aż byłem sam zdziwiony, że lecą. No i ostatnio wydropiłem coś takiego. Przepiękna jedność żywiołów, praktycznie idealna, wymarzona pod ten build, który ja mam, to znaczy pod set Wzór Sprawiedliwości. Bo tutaj będę chciał stakować obszaróweczkę. Wiadomo, jak działa ten set. Wbijamy 100 staków, oślepiamy i robimy wielkie boom i wtedy zadajemy naprawdę dość duży DPS. I dzisiaj będę starał się sobie zrobić broń. Von Kimlau. I co w tej broni bym chciał? Skracanie, obszarówkę, wysokie widełki, tak? Idealnie by było, gdybym miała jeszcze 10% do obrażeń. No i oczywiście na dole 600% do porywistej szarży, tak? Zobaczymy, czy się uda to zrobić. Jeżeli chodzi o mój gear, te dwa ringi mam idealne pod ten build. Dwa primale. Więcej primali nie mam. Gear mam ok. Tu jeszcze mam dwie rzeczy do wymiany. Te budki. Co prawda te mają pancerz, ale chcę mieć tą cyferkę. Chcę mieć to 640 plus zręczności w każdym przedmiocie. No i tutaj też bardzo długo się męczyłem z klatą i stwierdziłem, że tą wezmę. Trochę mi to daje DPS-u, ze względu na to, że ten powalający podmuch wiem, że mało bije, ale zawsze coś bije. Wolałbym tutaj mieć procent życia albo elity, albo nawet pancerz, cokolwiek, albo all res by był najlepszy, no ale już pal licho tutaj wbije Kaldezana. Więc powoli, powoli zbliżam się do takiego momentu, gdzie będę miał już wymaksowany gear. Więc dzisiaj będziemy się zajmować bronią. No dobra, to co? Życzę Wam powodzenia i sobie także. Siareczek mam dość sporo.
Bo mam ich 7800. Bountiesy, kurde, powiem wam, że jest nowy problem na bountiesach. Jak biegałem bountiesy 2 czy 3 razy się z tym spotkałem. Ludzie mają jakiś nowy rodzaj bota, który biega za nich i ten bot wchodzi do bossa. I w momencie, kiedy stamtąd nie wychodzi i się wyrzuci taką osobę z teamu czteroosobowego na publiku, to już nie można otworzyć, nie można wejść ponownie na tego bossa i nie można otworzyć ponownie bossa, żadnego. Więc 2 czy 3 razy miałem tak, że po prostu odebraliśmy dwie skrzynki czy 3 i dupa. I nic więcej. Nie dało się zrobić, trzeba było resetować cały team i od nowa, więc ludzie są beznadziejni, powiem wam w ten sposób. Nie wiem, jaka jest przyjemność z oszukiwania w grze, która ma odprężać i dać nam satysfakcję z gry i nie wiem, ludzie są dziwni. Dobra, lecimy z tym koksem. Oczywiście zapraszam na streamy, wiecie kiedy streamuję. Jedziemy. Prawie by się zmieściło wszystko. No i dobra. Otwieramy. Pyk, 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 pyk. Ach, lubię to. Przydałby mi się pierścień pod zbieranie golda ładny. Jeszcze do tej pory nie trafiłem.
Nie udźwignę więcej.
Mam nadzieję, że wszystko już popodnosiłem. Bo gdybym dostał 10-16, chociaż ostatnio nie dostaję, ale jest taka możliwość, to byłby duży problem, bo bym stracił wszystkie surowce.
Nie uniosę nic więcej.
Łódki mam ładne, to nie potrzebuję. Tutaj, tak wiecie, jest niewiele przedmiotów, które się nadają. Zauroczenie, no. Z kulkami. Nie jest złe, ale siarka oczywiście. Dobra, jak na razie tutaj to praktycznie nic ciekawego nie ma.
Nie mogę nieść aż tyle.
Zobaczymy, co tutaj zresztą jest.
Fajnie, lubię. Żałuję, że tutaj nie ma lepszych przedmiotów,
Nie uniosę nic więcej.
bo tylko praktycznie niewielka ilość przedmiotów się nadaje do czegokolwiek stąd. Dosłownie parę. Opaska. O. Muszę sobie jakąś zostawić. Bo wypadła mi primalowa klata pod golda. Do kostki włożę PKW. Będę tak zbierał więcej golda. Skracanko, szansa. O, to na razie obydwa zostawiam.
Nie udźwignę więcej.
Potem sobie wybiorę, który będzie ładniejszy. No bo coś muszę mieć. DPS-u już mam popachy. Bardziej chyba będę patrzył na statystyki inne.
Nie mogę nieść aż tyle.
Znaczy, nigdy za dużo DPS-u, tak?
Nie uniosę nic więcej.
O, kurde, myślałem, że z socketem to by było nieźle. Łaska chciwości, ale nie. Pyk, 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 pyk. Dwie opaski są, ok. Ta nie jest też zła. Ta to totalnie nie.
Nie mogę nieść aż tyle.
Dobra. Zbieramy żółte. Surowce się też przydadzą.
Nie udźwignę więcej.
Dobrze. Chyba ma nawet więcej. 5,5, 43. Minus 2, 4, 2, 7, 5 golda, 3 golda. Ma skracanko. Skracanko, nie wiem. Zresztą wszystkie to nie ma znaczenia. No i co my teraz tu chcemy brać? Klatę praktycznie już mam, buty mam. Chyba czapki, no bo nie wiem. Od 100 lat nie brałem rękawic. Może trochę rękawic weźmiemy.
Nie mogę nieść aż tyle.
Jesteś gotowa? Może ci się przyda.
Ale tutaj już tylko Primal albo Quadfecta by mnie interesowała.
Nie uniosę nic więcej.
Odważna dusza.
Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
Więc chciałbym powiedzieć, że drop mi zwolnił, ale jakoś się ostatnio poprawił.
Nie udźwignę więcej.
Nie ma rewelacji, ale też nie jest źle.
Fortuna się dziś do ciebie uśmiecha, ale gratka.
Zrobiłem sobie barba takiego pod speedy, pod golda.
Nie mogę nieść aż
Bardzo przyjemnie mi się gra. Docelowo jeszcze, teraz chyba będę sobie robił krzyżowca BK.
Nie udźwignę więcej.
Zobaczymy.
Sprawdźmy, co się stanie. Zgoda?
No, teraz czapki.
Koniecznie przyjdź ponownie. Nie zapominaj, los jest kapryśny.
Nie uniosę nic więcej.
Piszcie w komentarzach, jak tam u was drop. O, niezłe. Nawet powiedziałbym, bardzo ładne. Tutaj za zręczność procent życia 98. Ach, zostawię. Może zmodyfikuję mojego monka, chociaż mam dwie wersje hybrydy supporta i świetnie mi się na nich gra, więc...
Witaj. Ale gratka. O, jaki ładny. Mogę to mieć z powrotem?
Nie mogę nieść aż tyle.
No i dość rzadko leci wzór sprawiedliwości. No bez jaj. Druga 98? <laughs> Też nie jest zła. Ale tamto jest lepsze.
Fortuna sprzyja zuchwałym. Do zobaczenia wkrótce. Co? Miałam coś takiego.
Dobra, i co? Chyba przelosujemy bronię, mi się wydaje. Robimy sobie, powiedzmy, ile mamy w ogóle surowców? 130 do przekuwania. No dobra. Białych, żółtych trochę jest. Jest spoko. Zróbmy sobie 20 broni naręcznych. Pam, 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 pam. <clears throat> No dobra, powodzenia wam życzę i sobie.
To i ambicje niewielkie.
Tutaj jeszcze jest dość ciężko tą bronią, ze względu na to, że tu musi się tyle statystyk zgadzać, szczególnie ta na dole.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Mhm.
Chcesz z Nie byłby to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci.
Nie ukrywam, że chętnie Primala bym przytulił.
Nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
Won Cing Pang Ciąga. Won Kim Lała. Topce mają.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni. Nie byłby to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci.
Trochę tych broni naręcznych jest, powiem wam.
Drobnostki nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
Z tym się świetnie biega na suporcie.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy. Chcesz go wykorzystać do czegoś takiego?
Tak chcę.
Niech ci będzie.
Jest trochę tego. Potrzebuję tą broń. Największy problem mam z białymi pyłkami.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy.
Dość szybko wychodzą.
Zdecydowanie nie najgorszy. Może i tak.
Sporo tych broni, sporo.
No, niech będzie.
Więc wątpię, żeby mi tu coś wypadło. Mały afiks na dole, 40. Za mało. Z tego nie będzie na supporta. Gdyby ta wymaksowana... O! Jeszcze jeden.
To i ambicje niewielkie.
Dobra.
Ale nie mnie cię oceniać.
No co? Lecimy. Z przekuwankiem. Ogólnie ta jest ładna. Słaby ma afiks na dole, bo tylko 547. Jednak tutaj 50% do obrażeń porywistej szarży tracę. To powinna być obszarówka, to powinno być skracanie. Jakiegoś takiego ładnego nie mam. Będę starał się teraz wylosować. No co, trzymajcie kciuki. Żeby jeszcze się chciało człowiekowi latać te bounty, cholera. Się nie chce.
Mały rozumek to i ambicje niewielkie.
A się nie chce.
Ale nie mnie cię oceniać.
No. Jezu, jakie statystyki dziwne.
Tak, Rozumiem. To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
Okej. Sorry za przekleństwo. Obszarówka git. Skracanie bym wkręcił i by było ok. Ale niskie widełki i mega, mega niski afiks na dole. Mega niski. Ech.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
Oczywiście musi być starożytny przedmiot. Tak dzisiaj myślałem nad tymi bountiesami. O, taką starożytną bym przytulił. Dość duże widełki. Na starożytną to by już oznaczało, że miałaby widełki takie 1800 plus. To by było dobrze. 10% do Dipsa też by było dobrze. 591 też jest dobrze i bym sobie tutaj tylko skracanie dokręcił. Albo obszarówkę, ale chyba skracanie i by było, naprawdę by było nice. Ale niestety.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy. I chcesz go wykorzystać do czegoś takiego?
Najlepiej by było dostać Primala.
Cóż, niech ci będzie.
Okej. Patrzcie, znowu troll 507. Punkty życia przy trafieniu. Pod solówki to by było nie najgorsze. Znaczy, pomijam już widełki, które są o i afiks, który jest o, ale reszta się zgadza. Więc widzicie, tutaj
Niech będzie.
starożytny nic nie oznacza.
Wybornie.
Jeszcze musi być ładny starożytny.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni. Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
No i tak to idą.
Chcesz go wykorzystać do czegoś takiego?
Tak to idą surowce. Tak to idą surowce w cholerę.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
No dawaj Primala. Hi, hi, hi. Inside joke.
I chcesz go wykorzystać do czegoś takiego? Cóż, niech ci będzie.
No, niech będzie.
Bardziej nie lubię do momentu, kiedy zbliżam się do końca surowców. Siarek mam zawsze do pełna. Już jak czuję, że topnieją szanse na cokolwiek fajnego.
Nie byłby to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci, ale takie drobnostki nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
I to jest właśnie ten ból.
Pewnie.
6 przekuć jeszcze. A tu nic, proszę pana.
Tak, rozumiem.
A tu nothing.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Trzy przekucia.
Tak, rozumiem.
Chyba nie tym razem. I ostatnie. Nie patrzę.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Primal? Powiedzcie, Primal? <laughs> Oj, prawie, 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 prawie. Prawie. Dzisiaj to jest ten ból. To jest ten ból z tą bronią. Widełki bardzo ładne. Wbrew pozorom umiejętności błyskawic plus 20 na maksa też spoko, no bo jak jest speed farma, to pod błyski się biega, nie pod zimno. 8 do obrażeń spoko, zręczność spoko. Tu bym dokręcił skracanie albo obszarówkę i by było ogólnie ok. Tylko 500, cholera 17. 517. Niestety. Nie ma surowcyków. No niestety. To jest ten ból z tą bronią. To jest ten ból z tą bronią, drodzy Państwo. Tutaj kręciłem widełki oczywiście, tak jak widzicie w tym moim starym. No niestety. No dobra, słuchajcie, to by było tyle. Dziękuję pięknie za oglądanie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybujcie, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, zasubskrybujcie, zostawcie dzwoneczek i zapraszam na streamy od poniedziałku do piątku o godzinie 18:06. To by było na tyle. Pa, pa. Miłego wieczoru. I jakbyśmy się już nie spotkali, to wesołych świąt. Pa, pa. Oczywiście zapraszam na streamy. Hejka.